Dieta roślinna zyskuje coraz większą rzeszę zwolenników, bo jej zalety dla naszego zdrowia i środowiska są nie do przecenienia. My już od kilku lat jemy w dużej mierze produkty roślinne i obserwujemy, jak duża zmiana w tym zakresie zachodzi na sklepowych półkach. Dlatego w dzisiejszym odcinku podzielimy się z Wami naszymi ulubionymi wege produktami, które możecie znaleźć w supermarketach. Wspomnimy też o kilku rozczarowaniach, które warto omijać szerokim łukiem.
Odcinek o najlepszych wegańskich produktach. Zapraszamy.
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o wspólnym wyjeździe za granicę. Od tej pory idziemy przez życie razem, uczymy się dorosłości i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście opowiadamy o naszej drodze i dzielimy się lekcjami, które już odrobiliśmy. Jeżeli interesujesz się oszczędzaniem, podróżami, minimalizmem, szczęśliwym życiem w swoim tempie, zostań z nami na dłużej.
Możesz nas słuchać w każdy piątek o 13 w swojej ulubionej aplikacji do podcastów.
A także znaleźć w mediach społecznościowych Razem Lepiej Podcast na Facebooku i Instagramie.
Na samym początku chcielibyśmy porozmawiać o tym, dlaczego w ogóle warto rozważyć dietę opartą na produktach roślinnych. Po pierwsze, są to oczywiście powody etyczne.
I jeżeli ktoś ma zwierzę w domu, to my w ogóle nie będziemy się wdawać w tłumaczenie tego, czy zwierzęta rozumieją i czują, bo wydaje mi się, że to jest naturalna rzecz.
Po drugie, jest to zdrowie. Dieta wegetariańska zmniejsza ryzyko chorób układu krążenia, cukrzycy, otyłości czy chorób nowotworowych.
Osoby, które regularnie spożywają owoce, warzywa i rośliny strączkowe, są w mniejszym stopniu narażone na wystąpienie udaru mózgu, nadciśnienia czy chorób oczu. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak dieta roślinna wpływa na nasze zdrowie i dieta oparta głównie na mięsie prowadzi do wielu chorób, nie tylko cywilizacyjnych, to polecam Wam rozmowę przygotowaną przez Anię z kanału Po Taniości z psychodietetykiem Mikołajem Choroszyńskim, w której pochylają się właśnie nad tym tematem i bez zbędnych emocji, na podstawie wyników badań naukowych, Mikołaj tłumaczy, jaka jest korelacja między dietą mięsną a jej wpływem na zdrowie i jak nadmiar mięsa w diecie może negatywnie wpływać na nasze samopoczucie.
Oczywiście jest jeszcze aspekt środowiskowy. Aby wyprodukować kilogram pszenicy, potrzeba zużyć około 190 litrów wody. Aby wyprodukować 1 kilogram mięsa, potrzeba średnio 20 tysięcy litrów wody. A produkcja wołowiny, która jest pod tym względem najbardziej wymagająca, pochłania aż 50 tysięcy litrów wody na 1 kilogram wołowiny.
Żeby nieco lepiej zobrazować Wam skalę tego, wyobraźcie sobie, że standardowej wielkości wanna mieści około 200 litrów wody. Oczywiście nigdy nie napełniamy jej do pełna, z reguły gdzieś tak do połowy, żeby wziąć kąpiel. 50 tysięcy litrów wody wystarczyłoby na 500 kąpieli.
2 lata kąpania się. Raz dziennie.
Albo kilogram mięsa.
Albo kilogram mięsa.
Do wyboru, do koloru.
Z jednego akra ziemi możemy uzyskać 18 tysięcy kilogramów ziemniaków. Natomiast ilość wołowiny, którą można wyprodukować na jednym akrze ziemi, to zaledwie 112 kg. I teraz pomyślmy sobie, ile osób może się najeść 18 tysiącami kilogramów ziemniaków, a ile 112 kilogramami wołowiny.
Ale problem nie leży tylko i wyłącznie w wydajności. Przemysłowa produkcja mięsa jest jedną z tych, która najbardziej zanieczyszcza nasze środowisko naturalne. Uzyskanie kilograma wołowiny pociąga za sobą zanieczyszczenie atmosfery około 26 kg dwutlenku węgla, a wieprzowiny to prawie 8 kg.
Ten aspekt środowiskowy jest tym, który mnie najbardziej przekonuje do ograniczenia spożycia mięsa w naszej diecie. Dlatego od wielu lat ograniczamy w naszym domu mięso. Nasze posiłki są złożone głównie z warzyw, jemy też nabiał, a od czasu do czasu ryby i owoce morza. Taki sposób odżywiania nazywa się peskatarianizmem. I tak, mnie to słowo też śmieszy, natomiast myślę, że ono ma po prostu ułatwiać w jakiś sposób zaklasyfikowanie różnych osób o różnych dietach, a na co dzień po prostu mówimy, że nie jemy mięsa, a jemy ryby i nabiał. Natomiast pomyślałam, że to też jest fajna okazja, żeby wam przedstawić, jak się takie poszczególne style żywieniowe nazywają, po to, żeby sobie to przypomnieć, utrwalić, a może żeby się po prostu o tym dowiedzieć.
Fleksitarianie to osoby, których dieta jest elastyczna, ale starają się ograniczać spożycie mięsa.
Polega to na tym, że robią sobie po prostu przerwy od spożycia mięsa. Na przykład jedzą mięso tylko raz w tygodniu albo raz w miesiącu.
Peskatarianie, czyli tak jak my, są to osoby, które jedzą ryby, owoce morza, nabiał i jajka, ale drób, wołowina czy wieprzowina, czy inne mięsa nie wchodzą już w skład diety.
Lakto-owo-wegetarianie nie jedzą mięsa, ryb lub drobiu, ale jedzą jajka i produkty mleczne.
Laktowegetarianie nie jedzą mięsa, ryb, drobiu ani jaj, ale jedzą produkty mleczne.
Owo-wegetarianie nie jedzą mięsa, ryb, drobiu ani przetworów mlecznych, ale jedzą jajka.
Wegetarianie nie jedzą mięsa, ryb ani produktów wytworzonych z zabijanych zwierząt, takich jak smalec, żelatyna czy tłuszcze zwierzęce.
Weganie nie jedzą jakichkolwiek produktów pochodzenia odzwierzęcego, a więc nie jedzą jajek, mleka, a nawet miodu. Mogą być też różne odmiany weganizmu, na przykład frutarianizm, gdzie spożywane są tylko owoce.
Kiedy część edukacyjną mamy już za sobą, przejdziemy do tej części, w której opowiadamy Wam o produktach, które regularnie kupujemy i polecamy. Będziemy się oczywiście ze względu na nasze miejsce zamieszkania odnosić do produktów, które znajdziecie w brytyjskich supermarketach. Ale zrobiliśmy też research, aby podać Wam miejsca, gdzie możecie je kupić w Polsce. Natomiast będzie nam super miło, jeżeli odwiedzicie nas na Instagramie i polecicie po prostu wegańskie produkty z polskich supermarketów, bo przyznamy szczerze, że nieco straciliśmy rozeznanie.
W moich początkach niejedzenia mięsa szczytem luksusu były kotlety sojowe podawane na 1000 sposobów, paprykarz wegetariański z kaszą jaglaną oraz sojowe parówki z Kauflanda. Dlatego będzie nam bardzo miło, jeżeli podeślecie nam swoje polecajki.
A więc do rzeczy. Po pierwsze, mój ulubiony, absolutny hit. Rzecz, bez której nie wyobrażam sobie porannej kawy, owsianki czy wegańskich ciast. To jest napój owsiany oatly Barista. To, co go wyróżnia, to jest to, że możecie z niego zrobić super pianę, a to jest bardzo rzadkie w tych produktach, które mają zastępować mleko.
Za każdym razem, gdy robimy zakupy i widzimy na półce jakąś nowość z etykietą barista, to zawsze kupujemy jeden karton do przetestowania. Niestety, pomimo wielu naszych prób, jeszcze ani razu nic, ale absolutnie nic nie dorównało Oatly. Dlatego, jeżeli chcecie zastąpić mleko jakimś roślinnym produktem, ale nie chcecie rezygnować ze swojego ulubionego flat white co rano, jest to najlepszy zamiennik, jaki możecie znaleźć.
W Anglii 1 litr oatly Barista kosztuje funt 80, a w Polsce znalazłam je na stronie urbanvegan za 12,90.
Na pewno każdy z Was nieraz rozkoszował się smakiem klopsików z Ikei. I owszem, te w wersji wege są całkiem spoko, natomiast naszym odkryciem są bezmięsne klopsiki firmy Bird's Eye i nazywają się Green Cuisine Meat Free Meatballs i kosztują 2,50 funta.
Niestety nigdzie nie znalazłam ich w Polsce. W naszej kuchni te klopsiki są takim trochę kołem ratunkowym, kiedy nie mamy pomysłu, kiedy nie mamy ochoty. Można je zjeść z frytkami, można je zjeść z kluseczkami, można je przygotować w sosie, można je zjeść z ziemniaczkami, na naprawdę 1000 różnych sposobów.
A że są przechowywane w zamrażalniku, to długo mogą tam pozostać. Jako backupowy pomysł na obiad.
Jako ciekawostkę powiem Wam, że są przygotowane z białka z groszku.
Teraz omówimy kilka produktów, których cechą wspólną jest jeden i ten sam producent. Firma LindaMcCartney produkuje cały szereg alternatywnych produktów dla mięsa. Wśród naprawdę bardzo bogatej selekcji wybraliśmy kilka produktów, które nam przypadły najbardziej do gustu.
Przypadły nam do gustu, to jest duże niedopowiedzenie, ponieważ my je po prostu kochamy i zawsze mamy jedną półkę w zamrażarce wyładowaną do pełna burgerami, kiełbaskami albo roastami, które ta firma produkuje i za chwilę Wam o nich opowiemy.
Kiedy przestałem jeść mięso, była tylko jedna jedyna rzecz, której mi brakowało. Mianowicie zawsze gdy szliśmy ze znajomymi do restauracji na burgera, to konsystencja tego burgera nigdy nie odpowiadała tej, którą znałem wcześniej. Dopiero burgery od Lindy tak naprawdę zapewniły mi dokładnie to, czego szukałem.
To są takie burgery, w które można się wgryźć, można je żuć i są pyszne.
To prawda, jest kilka rodzajów tych burgerów, z czego wegański jest LindaMcCartney Vegetarian Pulled Pork, Quarter Pound Burger i dwa takie burgery w jednym opakowaniu kosztują 2 funty 20. Natomiast nasze ulubione nie są wegańskie, jedynie wegetariańskie i są to mozzarella burgers. Wszystkie rodzaje tych burgerów są zrobione z soi, natomiast nasze ulubione mają w środku malutkie kawałeczki mozzarelli, które się świetnie roztapiają w środku.
Kolejny nasz ulubieniec od Lindy McCartney to są takie kiełbaski a la chorizo i czerwone papryki. W jednym opakowaniu znajduje się 6 sztuk i można je wykorzystać zarówno do takiego klasycznego brytyjskiego śniadania w wersji wege, jak również na przykład do burgerów, jak również do hot dogów oraz wszystkich innych dań, które zjadacie z kiełbaskami.
Nasze drugie ulubione to Rosemary Vegetarian Sausages i mają świetny taki rozmarynowy posmak. Bardzo gorąco polecam Wam spróbować każdego smaku, bo na żadnym się nie zawiedziecie.
6 sztuk kiełbasek w jednym opakowaniu kosztuje 2 funty 20.
Trzecim naszym ulubionym produktem od Lindy McCartney jest Vegetarian Beef Roast with Red Wine and Shallot Glaze, czyli po prostu klasyczna pieczeń. Oczywiście w wersji wegańskiej.
Dzięki temu, że pieczeń jest doskonale przyprawiona i dzięki bogactwu składników, nawet tych, które już znalazły się w nazwie, a nie w składzie, ta pieczeń jest bardzo intensywna i super zastępuje właśnie taki mięsny obiad. I dzięki temu możemy serwować w naszym domu także klasyczny Sunday roast.
Co jest również bardzo ważne, tekstura tego dania jest bardzo zbliżona do mięsa, dlatego nie mamy wrażenia, że jemy jakąś uformowaną ciapkę, tylko coś, co jest naprawdę takie konkretne i do pożucia.
Jedno opakowanie zawiera pół kilograma takiej pieczeni i kosztuje 4 funty. W Polsce możecie te produkty od Lindy McCartney znaleźć w sieci marketów Api Market albo na stronie britishshop.pl. Niestety te ceny są nieco kosmiczne, dlatego jeżeli macie jakichś przyjaciół lub bliskich, którzy kursują na trasie Anglia-Polska, polecam poprosić ich o zakup tych produktów. Musicie tylko pamiętać, że to są produkty mrożone, więc wymagają odpowiedniej torby do przewożenia i przechowywania.
Buszując na półce z chrupkami, wyszukując coraz to nowszych smaków, pewnego dnia znaleźliśmy serowo-cebulkowe wegańskie chipsy. Większość chipsów, które możecie znaleźć na półkach, są wegetariańskie, nawet te o smaku wołowiny czy szynki. Natomiast jest bardzo niewiele, które są prawdziwie wegańskie. Firma Kettle wypuściła chipsy o smaku cheese, pisane przez S and red onion, czyli serowo-czerwono-cebulkowe. Jeżeli chodzi o walory smakowe, to smakują dokładnie tak samo jak każde inne porządne chipsy serowo-cebulkowe, natomiast z tą różnicą, że są one w pełni wegańskie.
Cena detaliczna to są 2 funty, ale zawsze są w jakiejś promocji. Więc jeżeli następnym razem będziecie w swoim supermarkecie, to polecam Wam zerknąć na nie.
Tytuł Odkrycia kulinarnego roku 2019 otrzymuje kolejny punkt na naszej liście, czyli wegański majonez firmy Hellmann's. Jego głównym składnikiem jest olej rzepakowy, także wszelkie tłuszcze są roślinne. Natomiast jeżeli chodzi o smak, ja szczególnie nie odczuwam wielkiej różnicy względem standardowego majonezu Hellmann'sa.
Nie ma żadnej różnicy. I ja myślę sobie, że czasem, nawet jeżeli nie myślicie o diecie wegańskiej czy wegetariańskiej, a jest taki zamiennik, który pomaga właśnie, żeby uniknąć cierpienia zwierząt, to warto go wybierać i dawać tym samym znak producentom, że to jest pozytywny kierunek i że potrzebujemy tego więcej.
W smaku i konsystencji jest praktycznie taki sam jak standardowy majonez, natomiast od zwykłego jest dużo, dużo lżejszy.
Może jeszcze nie wiecie, ale ja jestem wielkim fanem żelek. Natomiast to, że zawierają one żelatynę, to mnie do nich skutecznie zniechęca. Dlatego bardzo, bardzo się ucieszyłam, widząc na sklepowych półkach wegańską alternatywę, która potem w smaku okazała się równie pyszna i też fajna, ciągnąca w konsystencji. I to są żelki od Candy Kittens. Jest tam naprawdę dużo różnych smaków, ale ja zawsze wybieram te arbuzowe. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że również Marks & Spencer wprowadził alternatywną linię dla swoich sztandarowych żelek, a alternatywna linia jest właśnie wegańska. Te żelki się chyba nazywają Percy Pigs. Żelki Candy Kittens kosztują 2 funty, ale też zawsze są na jakiejś promocji.
Firma Oatly nie robi tylko fantastycznych zamienników mleka, ale również gęstą, kwaśną śmietanę, która w naszym domu jest używana niezwykle często. Stosujemy ją do zup, do makaronów, sosów oraz czasem nawet do jedzenia bezpośrednio łyżką z pojemniczka. 100 ml opakowanie kosztuje funt 60.
Jeśli lubicie takie kanapeczki z plasterkami szynki, a chcielibyście ich kosztować również w wersji wegańskiej, to bardzo mocno polecam Wam firmę Tofurki, która robi 3 rodzaje różnych plasterków, bardzo dobrze przyprawionych, mają taki wędzony posmak i są pyszne i super smakują na kanapce z wszystkim. Jedno opakowanie, które waży 156 gram, kosztuje 3 funty. Widziałam też, że Tofurki robi takie coś a la kiełbaski i normalnie nazywa się to kiełbasa Polish Style, więc coś dla koneserów.
Nawet ja się przekonałem do tych plasterków, chociaż nigdy fanem tego typu rzeczy nie byłem, ponieważ nigdy nie brakowało mi smaku szynki albo salami czy bekonu. Natomiast te są super dobrze doprawione, dają taki fajny posmak i czasami zdarza mi się nawet je zjeść tak po prostu złożone na cztery razem z plasterkiem sera. Jako super przekąskę, gdy buszuję po lodówce.
<laughs> I czas na 3 ostatnie produkty na naszej liście. Produkty od firmy Quorn, która również jest taką sztandarową firmą produkującą alternatywy dla mięsa. Moje ulubione kiełbaski a la frankfurterki. Nie ma co tutaj się dużo rozwodzić, są pyszne, super są na śniadanko, więc warto spróbować. Druga to jest coś a la mięso mielone od Quorna, który też wykorzystujemy naprawdę na mnóstwo, mnóstwo sposobów. I w spaghetti, i w różnych zapiekankach. I robimy z tego kotlety swoje, i robimy z tego klopsiki, dodając różne składniki, więc tutaj możliwości jest cała, cała masa. I trzeci produkt to są filety, które mają imitować pierś z kurczaka i możecie je dokładnie w taki sposób wykorzystać. Możecie je zrobić w panierce, możecie je w jakichś sosach zapiekać. Naprawdę również tutaj możliwości są nieograniczone. Jest też wariacja na temat filetów i Sebastian jest jej wielkim fanem.
Zgadza się, Quorn ma też, to się nazywa pieces, czyli kawałki. Jest to dokładnie to samo co filety, tylko po prostu tak jakby pokrojone w taką kostkę. I my bardzo często marynujemy to w sosie teriyaki z sosem sojowym i dodajemy na przykład do sałatki Cezar, co jest absolutnie fantastyczne. Ja jestem wielkim fanem i też zawsze dążę do tego, żeby przynajmniej jedna paczka na wszelki wypadek była w naszym zamrażalniku. Wegańskich produktów z miesiąca na miesiąc na półkach sklepowych przybywa. Powstaje coraz to więcej nowych firm i nowych produktów. Czasami nawet nam ciężko jest nadążyć za tymi zmianami, dlatego co jakiś czas po prostu kupujemy, próbujemy i testujemy. Wiele z tych produktów nie przypada nam do gustu, ale czasami, tak jak na przykład w przypadku tofurków, wiemy, że na pewno zostaną z nami na długo.
Testowanie wegańskich produktów wiąże się również z rozczarowaniami, ponieważ nie wszystkie produkty przypadną Wam do gustu czy do smaku. I w naszym przypadku mamy trzy takie największe. Pierwszy to były wegańskie desery od firmy Gu. I o ile w przypadku deserów niewegańskich to ich linia jest po prostu nieziemska. Uwielbiamy te kremowe desery na kruchym cieście, które możemy sobie jeść łyżeczką. W szklanych opakowaniach. Mega super. Więc bardzo, bardzo się podekscytowaliśmy, kiedy zobaczyliśmy wegańską linię.
Natomiast stopień rozczarowania był wprost proporcjonalny do stopnia oczekiwań, które mieliśmy po nim. Szczególnie biorąc pod uwagę, że ta linia produktów niewegańskich naprawdę przypadła nam do gustu i od czasu do czasu raczymy się takimi.
Kolejne rozczarowanie to bezmięsne mięso mielone od firmy The Meatless Farm. Szczególnie chyba dlatego, że ono jest bardzo mocno rekomendowane przez różnych blogerów kulinarnych. Naprawdę na Instagramie widziałam mnóstwo pozytywnych opinii o tym produkcie. Dlatego bardzo byłam podekscytowana, jak zaczęliśmy je przygotowywać, ale okazało się, że można je porównać do mięsa mielonego, ale tego najgorszej jakości. Tego, co tak strasznie śmierdzi, kiedy je wrzucacie na patelnię i takie się robią, z niego woda wypływa taka obrzydliwa. I w ogóle jest... A więc nie polecam. Z dużą przyjemnością testuję również różne wegańskie lody. I znów publicity wokół tego produktu było super duże. I to jest produkt Vegan Magnum, czyli lody wegańskie od Magnum. I one ponoć w smaku są takie same jak ta standardowa wersja, natomiast ilość słodyczy i cukru, po prostu dla mnie tam było tego wszystkiego za dużo. Zupełnie nie mój smak i nie przypadł mi do gustu. Na koniec chcielibyśmy z osobami, które myślą o tym, żeby spróbować diety roślinnej, podzielić się kilkoma produktami, które warto mieć w swojej kuchni, ponieważ one zdecydowanie uprzyjemnią Wam to doświadczenie, a przynajmniej nie będzie ono tak dużym szokiem. Bo myślę, że tym, co jest takie najtrudniejsze w diecie roślinnej, to jest po prostu wymyślenie, jak coś przygotować i co przygotować. Bo kiedy jemy mięso, to w zasadzie obiad to jest prosta sprawa. Mięso, dodatek do mięsa i surówka i jedziemy dalej. Natomiast przy diecie roślinnej trzeba trochę pokombinować. I jednym z moich ulubionych produktów jest tofu w kostce. Jest to produkt niewiarygodnie różnorodny, z którego możecie przygotować cały wachlarz dań, odpowiednio go przyprawiając.
Drugim składnikiem, bez którego nasza kuchnia by nie istniała, to płatki drożdżowe. Mogą one stanowić świetną alternatywę dla smaku sera. Bardzo często zdarza nam się posypywać makaron płatkami drożdżowymi zamiast serem.
Polecam Wam również zaprzyjaźnić się z papryką słodką, wędzoną i wszystkimi przyprawami i suszonymi ziołami, jakie wpadną Wam w ręce. Testować, sprawdzać, co Wam przypada do gustu i wykorzystywać je w różnych potrawach, ponieważ tak naprawdę to właśnie w nich tkwi sekret smaku.
Wszelkiego rodzaju strączki, takie jak soczewice albo ciecierzyce, stanowią podstawowy produkt w naszej kuchni i podstawowe źródło białka w wielu dietach roślinnych. Dlatego zawsze mamy puszkę jednego lub drugiego albo i obu. Wykorzystujemy to na tysiące różnych sposobów, jako dodatek do sałatek, jako bazę do gulaszy, czy przerabiając na hummus.
Dla mnie odkryciem w kuchni wegetariańskiej jest mleczko kokosowe, które można wykorzystać do zagęszczania zup i daje im wtedy taki egzotyczny posmak, jak również do przygotowywania kremów do ciast wegańskich.
Mleko kokosowe jest również podstawowym składnikiem każdego curry, które my również bardzo lubimy i często gotujemy.
Powoli się z Wami żegnamy, ale zanim to zapraszam Was na nasz Instagram, gdzie w tygodniu po publikacji tego odcinka będziemy testować różne wegańskie produkty i dawać Wam znać, co o nich myślimy.
Dlatego, aby pozostać na bieżąco, polecamy dodać nas do obserwowanych.
Jak zawsze prosimy Was o pozytywne recenzje i opinie w Waszych aplikacjach do podcastów.
Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Mamy nadzieję, że zachęci Was to do spróbowania czegoś nowego i innego w Waszej kuchni. I mam nadzieję, że wszystkie wegańskie odkrycia, których dokonacie w Waszych kuchniach, będą pyszne i dadzą Wam dużo radości.
Dobrego piąteczku!
Szufla! Jeżeli identyfikujecie się jako Ja nie mam, bo się nie zaktualizowało.
A gdzie ty masz to wszystko?
Dlatego żądamy powrotu Wunderlisty.
Żądamy powrotu Wunderlisty. W nic nie wierzę.
Pysia, no ty, czemu ty mi kombinujesz na moim komputerze? Ja to mam tutaj specjalnie.
No proszę, jest.
Dobrze. Dlaczego chciałaś mi to wyrzucić?
Chciałam wyrzucić i dodać z powrotem.
Po co?
No bo jakby się to nie... Bo ja wszystko odcinam.
Aj, Pysia, no.
Total reset.
Weź ty. I ty kombinuj na swoim laptopiku, a nie na moim, ty.
Total reset.
Ty, niegrzeczniuchu paluchowy, ty. Gmyralcu mały.
No już. Powiedz osoby, które...
Ale ja wiem, co ja chcę powiedzieć. Ty mi nie mów, jak mam żyć. Dobra.
Powiedz, jak jedzą i wtedy można...
Dobra.
To tak jakby ktoś tobie powiedział 2 lata, czy ty jesteś peskitarianinem? <laughs> A ty by powiedział, nie, ateistą. <laughs> To tak.
Nie, ja gram w golfa.
Urban vegan.
Urban vegan.
Urban vegan.
Urban vegan.
Dobra, powiem. Jak mam powiedzieć? Urban czy urban?
Mów jak chcesz.
Wiecie, parówy. <laughs> I like it. Z ketchupem. <laughs> Jakoś inaczej to muszę powiedzieć.
Ty podważyłaś całą zasadność mojej wypowiedzi. Calusieńką.
Zburzyłaś całe, wszystko. Tak, tak.
No wiem.
Uwaga, uwaga, teraz wygłaszam tyradkę.
To jest już czwarta.
Trudno.
Nie ma czasu na tyradki.
Nie.
Może mnie ominie.
Musi być... Nie, nie ominiecie. Musi być tyradka. Ile razy cię prosiłem?
Wiele.
No właśnie. I co robisz?
Nic nie robię.
Dalej się wcinasz, tak?
<laughs> Tak.
Grzeczne to?
Nie.
Chciałabyś, żebym tak ci robił?
Tak.
<laughs> Nie, nie chciałabyś.
Mięso mielowe od firmy Demit.
Mielowe. Znowu, czwarty raz.
Przecież po polsku też jest blok. Na przykład blok czekoladowy.
Dobrze, ale zabrzmiało to tak, jakby to tofu mieszkało na czwartym piętrze w bloku z wielkiej płyty.
<laughs> Mogło tak być.
<laughs>
Dobra.